Kolejny dzień walczymy z tym. Gwiazdy zostały wyprostowane. Te w paru miejscach pospawane też wyprostowane. Są wykręcone wszystkie. Tamtą gwiazdę też wykręciłem. Rolki tutaj też wymienione. Teraz jeszcze zostanie te plastikowe ślizgi powbijać. No i te sprzęgiełko nieszczęsne, co się zepsuło przy demontażu. Też jest przezbrojone, te szpilki wkręcone. Jeszcze dałem tutaj klej, żeby one się nie wykręcały, bo luźno się, luźno się wkręcały. Co do wkładania tych tulejek, trzeba je tu równo ustawić, włożyć i równą płaszczyzną uderzyć młotkiem. Powinno wskoczyć. Ciach, proszę bardzo. Bo takie wkładanie w lewo, w prawo to ona się poddaje i ciężko. Co do tych rolek, to tak, tą jedną nie wkręcać, bo nie włoży się. Dopiero jak nałoży się te koło na te rolki, to tą jedną dokręcić i będzie pasować. Tak to jak są trzy zakręcone, to nie włożymy. Te wszystkie gwiazdy są poskręcane. Jazda, jazda, gwiazda. Jak to Stachurski chyba śpiewał. Kręcą się, no jest tu opór, bo są nowe tulejki. I kręci się to trochę z oporem. Ale podejrzewam, że to się dotrze. Teraz nabijamy tu te sprzęgiełko, co nam się naprawiło. I klin damy oryginalny. Nowa tarcza. Tutaj to wyczyściłem w miarę papierem. Nie powinno się teraz ślizgać. W sumie nie ślizgało się, ale już objawy przepalenia są. Wymiana tych tulejek na tych grabiach, czy tam motowidle. Tutaj tulejki, podkładki. Tu już stare zacząłem robić śruby. Tu są stare. No i nie jest kolorowo, żeby to fajnie wykręcić, tylko trzeba wycinać.
Tu już pozakładałem nowe. Wszędzie idą nowe śruby. Podkładka dystansowa i tulejka. Te tulejki, no stare trochę były zużyte, tak z trzydzieści procent, może trochę więcej niektóre, ale tutaj po bokach można sobie zauważyć, że są szersze. To też wpływa później na ten luz, że jest mniejszy. Tu jak dociśniemy, to jest na równo. Czyli też świadczy o, o zużyciu. Te są też szersze, o, jak założymy na motowidle, to powoduje to, że jest też mniejszy luz osiowy. Gdzie trzeba, to nowa osłona. I tak to wygląda. I tak, te nakrętki nie ma sensu nawet odkręcać, bo one pójdą do pewnego stopnia, a później się to obkręca tutaj na tym grzybku. Czyli bezsensowna robota. Ja to biorę i tnę. Nacinam, delikatnie pukam i fajnie wychodzi. A i tak idą nowe śruby, nakrętki, podkładki, także działamy. Tu już są powycinane, powybijane. Teraz tak to wszystko rozginam i powoli wyciągam. Nowsze mają już takie rozwiązania, że nie, nie wchodzą w środek, czyli jak pęknie ten drucik, to go po prostu tutaj wykręcamy i wyjmujemy, a te, jak się zdarzy tak, że ta tulejka czy, czy ta widełka pęknie, urwie się, to trzeba wszystko wyciągać, wyrzucać, żeby tą jedną wyjechać. Tak nam tutaj Helmut wymyślił. Deutschland. Jeszcze krótka przebitka, jak, jak one wychodzą. Uderzamy młotkiem. Ciach, już pękło. Kolejna. Już ją mamy. Następna. Pyk. I kolejna. Delikatne nacięcie, uderzenie robi robotę. Tak, ostatnie sztuki. Trzy, co zostały, są zrobione. Teraz tylko zamontuję tutaj na tych, na tych gwiazdach. Motowidła będzie gotowa.
Wiem, tak to było rozebrane, należałoby to troszkę poczyścić, podkład i kolor, ale nie ma czasu. Będę to robił w późniejszym terminie, może po żniwach. Tak jak widać, te tulejki no nie są aż takie straszne, ale gdzie zdarza się tak, że o, tu mam więcej materiału, tu jest, wię-, wię-, tu jest dużo mniej. Ta sama historia tutaj. Tu jest równo wytarte. No ja sobie je zostawię, bo podejrzewam, że żywotność tych będzie dużo większa od tych zakupionych, włożonych nowych. No ale po sezonie dwóch tam jedną sobie odkręcę i zweryfikuję. No i zakończone. Poskręcane. Pokręcimy ręką. Ładnie pracuje. Może troszkę z większym oporem niż wcześniej, bo wiadomo, te tulejki trochę może mocniej siedzą. To na pewno, ale nie tutaj jak tutaj, ale tu, o, co były wymieniane na tym głównym wale, one dosyć ciasno siedziały. O, o tym, co mówimy. Równiutko, nie ma bicia. Wcześniej troszkę skrzywione było i pracowało. Kwestia kosmetyki, jeszcze malowanie, ale tak jak mówię, chyba tego przed żniwami nie zdążę pomalować. To do zobaczenia, do usłyszenia. Łapka w górę, subskrybent też mile widziany. Czołem.